W każdym budynku na parterze znajduje się kuchnia, która jest dostępna dla czterech mieszkań.
Nie będę Wam ściemniała, że tu nie byłam, bo przed chwilą byłam i mam taki mały pokoik, nic wielkiego. A ja mam dwa łóżka, nie wiem po co, jestem sama. <laughs> I tutaj mamy lustro, jakaś szafeczka, to moja torba. Ja już się trochę rozpłaszczyłam, bo już mi było tak niewygodnie, już musiałam. Można sobie usiąść. Hello! <laughs> Telewizorek, jest woda, jest ekspres, tam jest kuchnia. Mam takie duże okno, ale z widokiem na nic, <laughs> więc trochę, że tak powiem, nie za fajnie, a najbardziej zależało mi na tym, żeby mieć blisko po prostu na szkolenie, więc łazienka nic specjalnego, że tak powiem, normalna. Robimy test łóżka, ciekawe czy jest chyba wygodne mam? Nie. Ciekawe czy jest miękki materac, uwaga. Hmm. Wygodne <laughs> musi być. Zaraz zamawiam Ubera, jadę sobie na miasto, e, zobaczę co tam ciekawego piszczy w Warszawie w centrum. Tu jest bardzo cicho, ja jestem tak piętnaście minut od centrum samochodem, więc niby dużo, niedużo, ale mm, te piętnaście minut to z tego siedem minut to jesteśmy w korkach, co nie? Ale musiałam, chciałam, znaczy chciałam, miałam ochotę gdzieś w centrum, bo byłoby mi też fajnie, łatwiej teraz wyjść i tak dalej, bo miałabym wszystko na miejscu. Tylko ja mam szkolenie na dziesiątą godzinę i jakoś nie widziałam tego, żebym się tutaj w piętnaście minut dostała rano w poniedziałek na dziesiątą. No i stwierdziłam, że wolę mieć bliżej rano na szkolenie i się nie stresować, niż miałabym teraz mieć blisko do centrum, to ja teraz wolę dojechać do tego centrum, poczekać chwilę, a na szkolenie, żebym się nie spóźniła i tak dalej, więc tak właśnie. No, ale miejsce fajne, to są takie cztery jakby bloki, można powiedzieć, bo są takie piętrowe, z jednym piętrem jakby. No i mm, pokoiki są porobione po prostu w tych domkach, są takie cztery domki obok siebie. Domki, bloczki, <laughs> nie wiem jak to ująć. No, także się trochę ogarnę i spadam. Muszę zobaczyć tylko właśnie, czy pójdę w tej kamizelce, czy mam też płaszcz taki cieniutki, w sensie, jak to się mówi? Nie, że płaszcz, tylko taką par... nie parkę. No. Płaszcz po prostu taki cienki. <laughs> Więc może sobie go założę i śmigam. Mam ochotę zjeść sobie gdzieś coś dobrego. Także Zobaczymy, co ciekawego znajdziemy. Póki nie pada i póki ta pogoda jest w miarę spoko, to chciałabym sobie właśnie gdzieś coś porobić. A podróż minęła mi spoko, pociągiem fajnie było. Mm, siedziałam w przedziale, gdzie siedziały tak naprawdę na początku jedna osoba, a później siedzieliśmy w trójkę, trzy osoby, więc spoko. Też nikt nie zagadywał, nic nie gadał, a ja nawet miałam ochotę na takie wyautowanie się, żeby nikt nic nie gadał, nie pytał ani nic, więc cieszę się, że nie było takiego gadającego <laughs> nikogo. Ani między sobą oni też nie gadali, nie złapali, że tak powiem, kontaktu i flow, więc luz. Była spokój, cisza, mogłam sobie posłuchać muzyki, pooglądać coś na YouTubie. Nawet dokończyłam oglądać sobie film, bo ostatnio zaczęłam i skończyłam wieczorem. Więc te, w sumie powiem Wam, że mm, trzy i pół godziny. Po pół godziny spóźnił się pociąg, niestety. Miałam trzy godzinki niecałe jechać, a trzy i pół z tego wyszło. Bo tam jakieś opóźnienie, bo y, dostawiali mm, wagony i niestety. Dobra, ja spadam. No, nic specjalnego ten pokoik, po prostu zwykły, prosty pokój. Ja też nie oczekiwałam niczego na jedną noc i też nie miałam zamiaru płacić, nie wiem, sześć stów za pokój po to, żeby sobie w nim, w sumie żeby się przespać, bo teraz wychodzę, więc wrócę, będzie pewnie szaro, pójdę się wykąpać i posiedzę na telefonie, coś porobię i tyle, także bez sensu by to było. Dobra, uciekam i zaraz widzimy się w centrum Warszawy. <laughs>
Powiem Wam, że dobrze, że nie pada. Tam właśnie są gdzieś moje domki. Tam. Wyszłam właśnie i idę do prawie że centrum. <laughs> Idę zobaczyć, co tu w trawie piszczy. Mam obok siebie jakieś centrum handlowe. Więc zaraz sobie tam podejdę, bo stamtąd zapewne będę miała może jakieś autobusy i wcale, albo tramwaj. I wcale się okaże, że nie muszę zamawiać Ubera. Teraz zobaczymy, ogarniemy to. Ale nie mam żadnego widoku na Warszawkę, tak daleko, szkoda, bo mi wszystkie budynki zasłaniają. Dobra, śmigam.
No dobra, przyszłam na Nowy Świat, żeby coś zjeść, ale nic nie urzeka mojego serca tak już bardzo. Szukam sobie i szukam nic najgorzej. Powiem wam, gdzie coś dzisiaj zjem.
Spróbujemy. Mmm. Pyszne. Publikacja, bo jest tak głośno, że nie słychać. Byłam właśnie teraz w restauracji, w której była e, chyba z dwie godziny temu e, Andziak z Luką. <laughs> Totalny przypadek i właśnie jak patrzyłam na Insta Stories, to oni byli tutaj w tej dokładnie tej samej. E, Capriccio Italiano, coś takiego na Nowym Świecie, Nowy Świat trzydzieści sześć w Warszawie. E, pyszna pizza, przepyszna wegetariana wzięłam, bardzo dobra. A tiramisu, <laughs> chyba nie muszę mówić, tiramisu było... Przemilcz mi, tiramisu było przepyszne, po prostu mam wrażenie, że pan je robił specjalnie dla mnie przed podaniem, że, że no, było takie świeżutkie, takie mm, przepyszne. No, także szybko mm, zrobię, co mam zrobić w tej obligacji e, i spadam do swojego pokoju. Mm, zmontuję dla Was tego vloga e, i jutro zacznę nowego i jeszcze dzisiaj e, w moim pokoju mm, postaram się nagrać dla Was moją wieczorną rutynę, pielęgnację na wyjeździe, jak sobie radzę. <laughs> No, także jeszcze może dogram jakieś przebitki, jak będę wracała. I to wszystko na tego vloga.
Próbuję zamówić Ubera od piętnastu minut i cały czas wszyscy wszystko mi anulują. Ja pierdzielę, to jest jakaś masakra.
No serio. Mam nadzieję, że w końcu ktoś po mnie przyjedzie, bo już mi się nie chce wstać. Jest tak zimno, naprawdę. Dobrze, że mam te botki, bo jest mega zimno. Mega zimno. Nie wiem, ile jest stopni, ale...
Tak sobie pomyślałam, że fajnie byłoby Wam coś dograć do tego e, wszystkiego, e, co tam wcześniej nagrałam, tym bardziej, że chyba nie mam za dużo materiałów. E, tak z mojego punktu widzenia, bo jakby nieczęsto bywam w Warszawie, to miasto jest raczej dla mnie ciężko dostępne, nigdy nie jestem, nie wiem, tutaj przejazdem przy okazji i tak dalej, więc, e, więc gdzieś tam się wypowiem. Warszawa robi na człowieku dość duże e, wrażenie. Warszawa jest duża, to jest duże miasto, tu się dużo dzieje, tu jest dużo rzeczy, wszystko jest duże. I, i piękna jest Warszawa, moim zdaniem jest, jest naprawdę super, ale gdzieś mm, ja mam takie poczucie, właśnie nawet nie wiem, jak można to nazwać. Mm, mm, ja znam swoją wartość, jestem dość y, taką pewną siebie dziewczyną, jestem taką dziewczyną hej do przodu, mm, no jestem taka, mm, nie że zarozumiała, to, no taka jestem po prostu raczej harda dziewczyna i, i nie mam problemu gdzieś tam mm, zagadać, pogadać, nie wiem, załatwić coś i tak dalej. Raczej wszystko jest dla mnie do zrobienia, do przeskoczenia i do załatwienia. A tutaj przyjeżdżam do Warszawy i mam poczucie takiego, mm, że każdy inny, może inaczej, jak ja bym to wytłumaczyć, żebyście mnie zrozumieli? Mm. Ja jestem osobą, która czuje się taka ważna, nie, to też jest ciula, to brzmi. <laughs> Taka, mm, wiem, co znaczę, o, znam swoją wartość, wiem, co znaczę i o ile y, będąc u siebie w swoim mieście, y, nie wiem, na wsi, u moich rodziców i tak dalej, ja znam swoją wartość, znam siebie, znam y, to swoje możliwości i tak dalej. I przyjeżdżam do Warszawy, do miasta, które jest o wiele większe niż moje miasto, które y, robi wrażenie pod każdym po prostu kątem. I, i te ulice, które znam z jakichś tam filmów, i ulice, które znam z, yy, bo tu telewizja, bo tu coś nagrywali, to wszystko jest takie fajne, zawsze jest fajne coś, jak coś widzicie, nie wiem, w telewizji, w teledysku, a później zobaczycie to na żywo, to robi na Was wrażenie, też po to ludzie zwiedzają, oglądają, yy, nie wiem, Niagarę, wieżę Eiffla i tak dalej, idą do danej restauracji, też nie na marne promują na przykład jakąś restaurację, bo jakiś film tam był nagrywany, nie wiem, Emily w Paryżu. Więc Warszawa też pod tym kątem jest taka, że nie ma się do niej takiej dostępności, no bo ja nie mam, nie jeżdżę tu, tu nie mam nigdzie przy okazji do Warszawy, żeby przyjechać czy coś. I ma się poczucie takie, E, że wszystko jest takie wow, co nie? Jest, człowiek jest taki podekscytowany na każdej alejce, uliczce, do której wchodzi. I o ile ja w swoim mieście, bo nie wiem jak to wytłumaczyć, czuję się taka stanowcza, taka ważna, taka wiem co, jak, gdzie i taka chęć do przodu, tak idę ulicą Warszawy i nagle się czuję taka malutka. Nie wiem jak Wam to wytłumaczyć. Nie, że tracę swoje poczucie własnej wartości, nie wiem, nagle nabieram jakiś, nie wiem, yy, jak to się mówi, yy, kompleksów czy coś. Nie, absolutnie nie, to się nie zmienia. Tylko ja się nagle czuję taka malutka i mam wrażenie, że każdy, kto koło mnie przechodzi, każdy inny człowiek, który mnie mija, którego ja mijam, jest o wiele bardziej lepszy ode mnie, jest yy, fajniejszy. Nie wiem, jak Wam to powiedzieć. Po prostu mam takie poczucie, mm, jakbym się trochę tak zmniejszyła. Nie wiem, czy to wrażenie moje jest dlatego, że to miasto jest takie duże i wszystko jest takie wielkie naokoło i tak dalej i wszystkiego jest tak dużo, nie wiem. Ale czuję się tak nieswojo tutaj w tym mieście. Nie wiem, nie wiem czemu i uwielbiam Warszawę. Warszawa naprawdę bardzo mi się podoba, ale chyba tyle na taki przyjazd, czy na jakieś takie przyjazdy chwilowe. Na pewno nie, jeżeli chodzi o jakieś zamieszkanie tutaj, to chyba bym się nie odnalazła, to chyba nie jest moje miejsce. I o ile często, gęsto gdzieś mówię, że mogłabym mieszkać w Warszawie, że fajnie byłoby mieszkać w Warszawie i tak dalej, to nie, to chyba jednak nie potrafiłabym mieszkać w Warszawie. Trochę ta Warszawa mnie przytłacza, o może to jest też dobre określenie. Ona mnie tak tłamsi, mam wrażenie, że czuję się taka, taka, taka mała po prostu. <laughs> Mimo że jestem duża, to czuję się taka mała. Dziwnie, dziwnie to powiedziałam, ale e, tak właśnie jest, że no mam poczucie takiego, że tak jakby y, moje ja osłab-, osłabło tutaj w tym mieście, co nie? Że ja gdzieś tam w swojej głowie nawet już nie jestem, mm, nie mam takiej dozy możliwości, tylko o wiele, wiele gdzieś mi się to wszystko tam kurczy. E, to jest dla mnie fajne uczucie, bo ja lubię czuć się taka, e, taka, tak, tak twardo, tak mocno, tak pewnie, a tu, mm, tu gdzieś mi się to tak gubi, zaburza i nie do końca jestem z tego powodu zadowolona. Czuję się tak jak nie ja. No, także połaziłam sobie, powłóczyłam się troszeczkę po uliczkach, po alejkach, obejrzałam tu, obejrzałam tam i właśnie nie wiem, czy to nagrywałam wcześniej. Oglądałam sobie Instastories, jak jechałam yy, Uberem. Oglądałam sobie Instastories yy, Andziaks i Luki i yy, natrafiłam na właśnie yy, przy okazji restaurację, w której byli. Zjadłam sobie tiramisu, które było przepyszne, naprawdę przepyszne było to tiramisu. I wzięłam sobie pizzę yy, vegetable, chyba tak, chyba była, czy wegetariana, jakoś tak. I też była naprawdę prze, przepyszna ta pizza, bardzo dobra, także polecam Wam. Wkleję Wam tutaj zdjęcie, jak wygląda ta restauracja i, i adres, bo mm, nie umiem jej znaleźć na Instagramie, mam wrażenie, że chyba nie mają Instagrama.
No, także tyle. Wróciłam do pokoju, zaraz się ogarnę, idę się wykąpać, idę zmyć sobie makijaż. Chciałam Wam nagrać taką moją wieczorną pielęgnację. Nie wiem, czy w tej łazience, ponieważ to światło chyba nie jest za specjalne z tego, co widzę. Więc zobaczę, na ile mi się to uda. Widzę też ćmę w swoim pokoju, więc będę musiała ją <laughs> zaraz likwidować. No i tyle. Bardzo przyjemny, miły, fajny pokój. Myślę, że skorzystam tylko z jednego łóżka, tego drugiego nawet nie będę rozwalała, bo, bo myślę, że nie ma to żadnego sensu. Szkoda w ogóle tego dotykać. Ja już ściągnęłam sobie <laughs> buty i chodzę sobie w skarpetkach, a swoją drogą mam do tych butów skarpetki niefajne są, ponieważ je widać, kijowo to wygląda, więc sobie takie właśnie. A zaraz Wam pokażę, ponieważ mam bardzo fajne buty i tak naprawdę kupiłam te buty na e, Zalando Lounge i one są z Even and Old, chyba z tego. Zaraz Wam pokażę te buty, bo są naprawdę super. Tylko że są już trochę brudne. Pokażę Wam jednego buta. <laughs> Trochę się nachodziłam w nich dzisiaj i są już brudne, ale one są z tej firmy, takie brudne faktycznie, Even and Odd, Odd, D, nie wiem, czy się tak czyta, ale naprawdę są super, mają złoty zamek tutaj. Ten zamek się oczywiście zamyka, ale yy, mi się bardziej podoba tak nonszalancko, trochę na luzie, jak jest bardziej tak odpięty i naprawdę te buty są super i powiem Wam, że no nałaziłam się, bo dzisiaj dość dużo zrobiłam, jeżeli miałabym jakieś tam na te kroki patrzeć czy coś, to bardzo dużo zrobiłam kroków. I te buciki naprawdę super się sprawdziły, bardzo wygodne i ja je mam pierwszy raz na sobie, więc tym bardziej mega zaryzykowałam, czy mi nic nie będzie. Ale myślę, że prezentują się naprawdę bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda, jak się idzie i to się tak, no może nie tak, <laughs> to się tak rozwala, także polecam Wam. Na Zalando Lounge kupowałam, tak jak już mówiłam, ale może na zwykłym Zalando też będą te buty. Ja w ogóle nie jestem taką buciarą, jeżeli chodzi o takie buty i nie lubię i nie mam ani chyba jednej pary takich butów, nie miałam do tej pory u siebie. Ale ta, te buty zrobiły na mnie wrażenie dlatego, że mają złoty zamek, a większość butów ma srebrne i ja po prostu tak nie lubię srebrnych dodatków, zresztą zobaczcie, ja muszę mieć wszystko <laughs> złote. Także dobra, idę e, oddać te buty tam, bo są całe brudne, uchlapane. I powiem Wam, że dobrze, że wzięłam takie buty, dobrze, że przebrałam sobie płaszcz, bo mi było tak zimno, naprawdę, nie wiem ile jest teraz stopni, bo nawet nie patrzyłam, ale tak zimno się zrobiło. Czekałam na tego Ubera, e, chyba dziesięć opcji mi po prostu odmówiło i się tak nawkurzyłam po prostu, że o, już byłam taka wściekła i sobie myślę, Boże, może coś jest nie tak z tą ulicą, na której stoję, przejdę na inną. I przeszłam ulicę dalej i dopiero tam zamówiłam tego Ubera i było lepiej, bo od razu jakby drugi, druga jazda e, mi się wyszukała i było okej, ale o, powiem Wam, byłam wkurzona, <laughs> że tak długo, bo chyba dosyć, no ponad dwadzieścia minut czekałam na zatwierdzenie tego, że ktoś po mnie podjedzie. Także trochę się wkurzyłam. Chcę pokazać kamizelę, tą zieloną zaraz Wam ubiorę, ponieważ kupiłam ją w w Reserved z dwa tygodnie temu jakoś tak. I też kamizelka jest naprawdę sztos, także zaraz Wam ubiorę i zaraz Wam pokażę. Nie wiem też, czy w kamerze i tu w tym świetle będzie fajnie wyglądała, ale zaraz ją założę i sobie zobaczycie. Może jest na stronie, to, to może sobie ktoś z Was będzie chciał zamówić. I powiem Wam, że mam ją po raz pierwszy na sobie i zobaczcie. Cóż za fopa. <laughs> Nie odkleiłam ceny. A, <laughs> i tak jechałam jak debil. Za sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i to jest M K. Ja mam w rozmiarze M. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda. No i ona jest taka duża, taka fajna, taka wielka, to krzesło tu przeszkadza. O, ona jest taka wielka, więc jak macie taką... <laughs> Więc jak macie taką sukienkę długą czy coś, to mi się wydaje, że bardzo fajnie y, wygląda. Też jest za pupę tutaj, więc nic nam nie widać. Oczywiście wygląda się na taką wielką, większa, więc no fajna jest ta kamizelka i wydaje mi się, że też takiego uroku dodaje ta kamizela. E, dobra, kończę z Wami, ściągam tą kamizelkę, odkleję tą metkę, kurde, bo jeszcze tego nie zrobiłam. A ona tu jest przywiązana. Że ja tego nie widziałam wcześniej w domu. Ja się troszeczkę śpieszyłam, jak wychodziłam, to chyba dlatego. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie. <laughs> Jutro postaram się od rana też nagrać jakiegoś vlogasa, takiego powrotnego. Będę też chwilę wcześniej na dworcu, bo mam siedemnasta dwadzieścia pociąg, a, yy, a co? A o szesnastej kończę szkolenie jutro, więc skończę, szko-, skończę, <laughs> skończę szkolenie i yy, pojadę od razu na pociąg, więc może się przejdziemy po dworcu i coś tam ciekawego zobaczymy. Bardzo mam ochotę iść na Złote Tarasy, czy tam coś, gdzieś połazić, gdzieś się poszwędać, ale powiem Wam, że zawsze jak gdzieś tak mam iść, a nie mam, nie wiem, trzech godzin czy coś takiego, to zawsze się boję, że po prostu nie zdążę. Dobra, idę się ogarniać. Dzięki, że oglądałeś. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam na kolejne filmy u mnie.